Miłość. Miłość. Jak wielkie wyzwanie sobie stawiam, by otrzeć się o jej istotę, próbując ją określić. Łatwiej by było wskazać, czym ona nie jest, ale chcąc dojść do meritum, nie należy iść na łatwiznę. Postrzegając różnorodność jej odmian, widzimy miłość kochanków, miłość rodzicielską, braterską, przyjacielską, miłość do natury, pracy, myśli, odczuć, rzeczy materialnych, niematerialnych, skończoności i nieskończoności i Bóg jeden wie, do czego jeszcze. Wspólną cechą, jaka przejawia się wśród różnych odcieni miłości, jest pragnienie jako pierwszy byt, a zaraz za nim czynienie tego, co dobre, dla bytu, który kochamy. Innymi słowy, jest to pragnienie czynienia dobra bez względu na okoliczności i opinie. Im większa miłość, tym większa siła, która pozwala nam na wytrwanie w niej. Co ciekawe, doświadczamy jej tak naprawdę dla siebie. Przejawia się ona w dawaniu i tworzy się swego rodzaju paradoks geniuszu istnienia. Dając, bierzemy. Dając, nie oczekując podziękowania, ubogacamy się. Dając, doznając jednocześnie czyjejś ułomności w postaci chociażby odtrącenia, wyszydzenia, upokorzenia, a nawet zniszczenia, doznajemy uświęcenia. Miłość zauważona i odwzajemniona jest więc dobrem najwyższym, jakiego możemy doświadczyć za życia.